Witajcie! Już się nie mogłam doczekać naszego pierwszego odcinka.
To prawda, nie mogłaś się doczekać. Ale w końcu jesteśmy, witamy Was. Cieszymy się, że jesteście i chcecie zobaczyć rzecz, my tu będziemy sobie teraz gadać. Mamy dodatkowo mikrofony, żeby było nas trochę lepiej słychać. Światła, żeby było nas trochę lepiej widzieć. Są nasze pierniki.
<laughs> Herbatniki!
Co to jest? Herbatniki. Mamy też.
Adwentowy stroik.
To co, zapalam pierwszą świeczkę.
Po co zapalasz tą świeczkę?
No właśnie, to jest dobre pytanie. Pierwszą świeczkę, jak zobaczycie, nasze świeczuszki symbolizują pierwszą, drugą, trzecią i czwartą niedzielę Adwentu. Ten stroik będzie teraz stał w naszym domu, przygotowany przez naszą mamusię, która ma talent do takich rzeczy, jak już wiemy, i będzie nam przypominał o tym, jaki mamy okres w kościele, na co się przygotowujemy. To będzie symbol Adwentu. 4 świeczki, 4 niedziele, a dzisiaj jest pierwsza niedziela. Okej, Kasia, no to co? Dzisiaj w pierwszej niedzieli, pierwsza niedziela, mamy tutaj Biblię. W Ewangelii dzisiaj jest taki jeden fragment. Co, Kasiu? No zadaj pytanko.
Nalejesz mi herbatki?
<laughs> Tata nic nie zrobił. Dobrze, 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 naleję ci herbatki. A tym razem, proszę bardzo, jest, proszę bardzo, herbatka dla mojej Kasi. No i co? Taki tata, a nie nagrał, nie nalał herbatki. Dobra, herbatka nalana. Dzięki, Kasia, że przypomniałaś, bo bez herbatki to w ogóle jak herbatniki bez herbatki nie dałoby rady. No więc wracam. Pierwsza Biblia, nasza Biblia. Dzisiaj pierwsza niedziela i w Ewangelii przeczytam tylko bardzo krótki fragment. Jakbyście chcieli przeczytać całą Ewangelię, to znajdziecie na dole odcinka tekst całej dzisiejszej Ewangelii. Zachęcamy Was, żebyście przeczytali. A ja przeczytam ostatnie zdanie dzisiejszej Ewangelii, które brzmi: co wam nakazuję? Wszystkim nakazuję. Czuwajcie! Pierwsza niedziela, Adwent i słowo czuwajcie. Kaśka, co to znaczy czuwajcie? Jak myślisz?
Czuwać, na przykład jak się mleko gotuje, to żeby czuwać, żeby mleko nie wykipiało.
No tak.
Albo jak bawimy się z Piotrusiem na górze, to czuwamy, czyli patrzymy na niego i Czuwamy nad tym, żeby mu się nic nie stało.
No tak, pilnujecie go, żeby nie spadł ze schodów, nie zrzucił sobie niczego na głowę, prawda? Wtedy dzielicie się tą odpowiedzialnością przed rodzeństwem. Jeszcze masz jakiś pomysł? Co to, gdzie, kiedy jeszcze można czuwać?
Jak byłam mała, to często chorowałam i mama nade mną czuwała. Przynosiła jedzenie, picie.
Ej, tata też trochę, nie? <laughs> No tak.
Ty też, ale byłeś w pracy.
Mhm.
Wstawała w nocy, mierzyła mi temperaturę, sprawdzała, jak się czuję. Dbała o mnie.
Wszystkie te sytuacje pokazują, na czym może polegać czuwanie. Czyli wszystkie wiążą się z troską o kogoś, o coś, tak? Tam przy mleku dbaliśmy o mleko, przy Piotrusiu czuwamy nad Piotrusiem, a przy chorej Kasi mama czuwała nad Kasią.
Piotruś.
Czyli zawsze bardzo interesował nas przedmiot czuwania, czyli to, nad czym czuwamy. Chcieliśmy jakby być pewni, że to, nad czym czuwamy, jest bezpieczne. Zgadzasz się?
Tak.
No dokładnie. A dzisiaj Pan Jezus mówi nam o czuwaniu. Żebyśmy mogli go dobrze zrozumieć, myślę, że podam jeszcze dwa przykłady. Kasia, teraz sobie wyobraź, zamknij oczy i wyobraź sobie, że jutro przyjedzie do nas babcia i dziadek z Poznania. Wyobraziłaś sobie? I jak sobie? Teraz opisz mi to, jak ty się czujesz.
Jestem radosna.
Dlaczego? Możesz już otworzyć oczy. <laughs> Jesteś radosna? Opowiedz mi. Jutro przyjeżdża, dowiadujesz się nagle, że jutro przyjeżdża babcia i dziadek. Tak? I jak ty się czujesz? Opowiedz mi o tym, jak ty się czujesz i jak wygląda...
Jestem radosna, skaczę z radości.
No, możesz babcię pozdrowić przy okazji.
Pozdrawiam.
<laughs> No, skaczesz radości.
Mam nadzieję, że mnie oglądasz.
No tak. Czyli skaczesz z radości, jesteś wesoła. Przygotowujesz się w jakiś specjalny sposób? Czy my się przygotowujemy w domu?
Rysujemy, sprzątamy, rysujemy jej laurki.
To prawda. Dom, co robimy z domem?
Sprzątamy.
Żeby wyglądało ładnie, w końcu przyjeżdżają goście. To wyraz szacunku dla gości, prawda?
Mhm.
Czyli od kiedy wiemy, że babcia do nas przyjedzie, no to nie możemy się doczekać i szykujemy się ze wszystkim, tak? Jak powiedziałeś, z laurkami, z domem. Mama też pewnie zadba o to, żeby było coś dobrego do jedzenia, prawda? I druga sytuacja, żeby pokazać, o co mi chodzi.
Mhm.
No tak, smacznego herbatnika. Teraz znowu wyobraź sobie, już nie musisz zamykać może tak oczu, ale wyobraź sobie, że jutro przyjeżdża do nas Królewna Śnieżka i 7 krasnoludków.
Ble.
Krasnoludków.
Co? Jak się czujesz z tym? Fajnie, że przyjadą?
Nie.
Dlaczego?
No to nudne. Nudna bajka.
Nuda? Nudna bajka. Ale naprawdę przyjadą. Oni będą, wiesz, przyjadą i będą.
A z księżniczki się akurat nie będę cieszyć.
<laughs> Nie będziesz się cieszyć z księżniczki, ale możliwe jest to, że ona przyjedzie?
Nie.
Dlaczego?
<laughs> Bo jest w bajce.
<laughs> No tak, bo ona jest w bajce, czyli istnieje, ale...
I jest nudna.
No dobra, ale istnieje czy nie istnieje?
<laughs> Nie.
Ale gdybym ci powiedział, Kasia, jutro przyjeżdża Królewna Śnieżka, weź się przygotuj na ten przyjazd, to potraktowałabyś mnie poważnie?
Nie. <laughs>
I gdybyśmy mieli podsumować to, czym jest to czuwanie, o którym przed chwileczką powiedzieliśmy sobie w tych wszystkich przykładach, i gdybyśmy mieli spróbować znaleźć to, co chce nam Pan Bóg dzisiaj powiedzieć w swoim słowie na temat czuwania, to co to mogłoby być, Kasia? Co to znaczy czuwajcie? Co może Pan Bóg chcieć nam powiedzieć?
Czuwać, czyli przygotowywać
Czuwajcie. No. Przygotowywać się na przyjście.
Jezusa Chrystusa.
No właśnie. I tak sobie myślę, że to wymaga <laughs> dwóch rzeczy. Po pierwsze tego, że żebyśmy czuwali, musimy wierzyć. Zwróć uwagę, że kiedy mówiliśmy o przygotowaniu na przyjazd babci, to realnie opisałaś mi to, na czym będzie polegało to przygotowanie. Nie będziesz się mogła doczekać, myślałem, że chcesz mi dać. Nie będziesz się mogła doczekać, będziesz się przygotowywać na to, żeby się z tą babcią spotkać. Bo babcia jest realna, bo babcia jest prawdziwa, bo z babcią jesteś w bliskiej relacji, prawda? I nie możesz się doczekać, nie możemy się doczekać na przyjazd kogoś, kogo kochamy.
Mhm.
A kiedy powiedziałem Ci, że przyjeżdża Królewna Śnieżka i 7 krasnoludków, to trochę się zaczęłaś z niej śmiać i tak naprawdę nie potraktowałaś tego poważnie, bo w nią nie wierzysz. No więc być może dzisiaj, kiedy mówimy o czuwaniu, mówimy też o wierze. Może Pan Bóg pyta nas o wiarę, o to, czy naprawdę wierzymy w to, że On przyjdzie, to, że przychodzi do nas, że się w naszym sercu rodzi. Czy my w ogóle wierzymy w Pana Boga? I to jest pytanie dzisiaj do Ciebie, do mnie, ale też do każdego z Was. Czy my naprawdę wierzymy? Ten adwent, ten pierwsza świeczuszka, ta pierwsza niedziela, to słowo czuwajcie, to też pytanie o to, czy my tak naprawdę wierzymy. To jest dobry moment, żeby sobie usiąść przy herbatce, herbatniku i zastanowić się, jak wygląda moja wiara, na czym ona polega. Żeby zobaczyć sobie, gdzie jestem ja, gdzie jest Pan Bóg i czy ta nasza relacja jest taka, że ja nie będę miał problemu z tym, żeby na Niego czuwać. Czy Pan Bóg będzie jak babcia, albo jak dziadek, na którego czekamy, jak kochany mąż czy kochane dzieci, które wracają z jakiejś dłuższej wycieczki. Czy ja mam taką relację, że nie mogę się doczekać spotkać Go osobowo? Bo teraz jestem w nim relacji, gadam z nim na Messengerze. Gadamy z babcią czasem?
Mhm.
Ale to nie to samo, co spotkać się na żywo, tak? Czy ja jestem z Panem Bogiem w takiej relacji, żeby nie móc się doczekać z Nim spotkania na żywo, prawda?
Mhm.
No więc o wiarę będzie dzisiaj pytanie. Myślę, że to jest bardzo dobry moment na to, żeby się nad taką wiarą zastanowić i zobaczyć, gdzie ja jestem, gdzie jestem w relacji do Pana Boga. To wiara. No i druga rzecz, jeżeli ja już wierzę, bo każdy z Was odpowie sobie indywidualnie, no to co mogę w tym przypadku zrobić? Czy jestem dobrze przygotowany do tego, żeby się z tym Panem Bogiem spotkać? Jak wygląda? Czy ta wiara nie jest tylko wiarą na papierku? Czy to nie jest tylko tak, że ja mówię, że wierzę, ale tak naprawdę nic nie robię? To tak jakbym zostawił, nie wiem, nieprzygotowany dom i w ogóle tego nie potraktował poważnie. Więc to będzie też pytanie o to, jak wygląda ta moja wiara w praktyce. Nie tylko czy wierzę, ale też co z tego wynika. Okej, skoro już wiemy, jakie mamy zadanie na najbliższy tydzień, czyli to, że musimy zacząć i przyjrzeć się naszej wierze, zobaczyć, jak wygląda nasza relacja z Panem Bogiem, gdzie w niej jesteśmy i czy będziemy potrafili czuwać, czy tak naprawdę w Niego wierzymy, to możemy też dojść do innego zadania. Przygotowaliśmy jedno dla Was. Prawda, Kasiu? Opowiesz o nim?
My mamy tutaj taki świąteczny stroik na Boże Narodzenie. Ciekawi jesteśmy, jak wy sobie poradzicie z waszymi stroikami. Możecie przesłać nam zdjęcia, jesteśmy ciekawi. Poniżej jest link,
Adres mailowy.
adres mailowy, na którym można przesłać swoje zdjęcia stroika adwentowego świątecznego.
Dokładnie tak. Chcemy przeżyć to razem z Wami. Prześlecie nam takie zdjęcia. Jeżeli prześlecie, no to te, które zostaną przesłane, postaramy się posklejać i postaramy się je zaprezentować w naszym odcinku za tydzień. Wtedy będziemy mogli zobaczyć, jak wyglądają wszystkie Wasze stroiki. Zachęcamy wszystkich chętnych do przesłania Waszych zdjęć. No i to by było chyba tyle, Kasia. Za chwilę w napisach, Kasia, opowiesz ciekawostkę, dobra?
Mhm.
Okej, no to co? Żegnamy się i widzimy się za tydzień. Dzięki, Kaśka. Ej, <laughs> to było mokre. Trzymajcie się, pa pa!
Cześć! Ciekawostka na dziś. Wiecie, że Zygmunt Szczęsny Feliński bardzo dawno temu został wezwany na dosyć długo do cara. Bał się, co się stanie z siostrami zakonnymi i z sierotami, które mieszkały w ich domu. Wiecie, jak to zrobił? Poświęcił figurę Matki Bożej Niepokalanej przed ich domem, bo miała się nimi opiekować. Rzeczywiście tak było. Matka Boża opiekowała się nimi przez całą wojnę. Siostry przetrwały i bohatersko broniły dzieci żydowskie.
Wiecie, co jeszcze było ciekawe? Figura, którą poświęcił Zygmunt Szczęsny Feliński, została nienaruszona podczas II wojny światowej. Chociaż dom został spalony, figura została w jak najlepszym stanie. Na pamiątkę tych wydarzeń przed każdym domem sióstr rodziny Maryi stoi właśnie figura Maryi Niepokalanej. Też przed naszą szkołą i przedszkolem. Tu widzicie zdjęcie Maryi Niepokalanej przed naszym przedszkolem, a tu oryginalną na ulicy Żelaznej w Warszawie. Dziękuję!